Now let's look at the workings of our solar system.
Przyjrzyjmy się teraz naszemu układowi słonecznemu. Współcześni naukowcy przyjmują, że to Słońce jest nieruchome, a wszystkie planety poruszają się wokół niego.
The mainstream scientific notion has been to portray the solar system as heliocentric or sun-centered.
Jest to tak zwany heliocentryzm. W wedyjskim modelu geocentrycznym Słońce, planety i konstelacje poruszają się wokół Ziemi w czasie około dwudziestu czterech godzin.
In the Vedic geocentric model, the sun, planets, and constellations revolve around the Earth in an approximately twenty-four hour period. What may surprise many is that a geocentric or Earth-centered model is also capable of explaining the cosmic phenomena with equal, if not better, accuracy, as is confirmed by many eminent scientists.
Z pewnością zaskoczy to wielu, ale geocentryzm jest w stanie wyjaśnić zjawiska kosmiczne tak samo dobrze lub nawet lepiej niż heliocentryzm. Zostało to potwierdzone przez wielu naukowców.
Either C S could be used with equal justification.
Każdy z tych dwóch układów może zostać użyty z jednakowym skutkiem.
The two sentences, the sun is at rest and the earth moves, or the sun moves and the earth is at rest, would simply mean two different conventions concerning two different C S.
Te dwa zdania mówiące, że albo Słońce jest nieruchome, a Ziemia się porusza, albo Słońce się porusza, a Ziemia jest nieruchoma, oznaczają w praktyce dwa różne układy, odnoszące się do dwóch różnych układów współrzędnych.
We know that the difference between a heliocentric theory and a geocentric theory is one of relative motion only, and that such a difference has no physical significance.
Wiemy, że różnica pomiędzy teorią heliocentryzmu a teorią geocentryzmu istnieje jedynie w ruchu relatywnym. Sama w sobie nie ma ona żadnej istotnej wartości.
Obviously, it matters little if we think of the Earth as turning about on its axis, or if we view it at rest while the fixed stars revolve around it.
W rzeczywistości nie ma to większego znaczenia, czy myślimy, że Ziemia obraca się, czy wokół niej obracają się gwiazdy. Geometrycznie jest to to samo.
Geometrically, these are exactly the same case of a relative rotation of the Earth and the fixed stars with respect to one another.
Zmienia się jedynie punkt odniesienia.
Although the heliocentric model has been widely propagated, it has never been proven.
Chociaż model heliocentryczny był mocno propagowany, nigdy nie został udowodniony.
There is no planetary observation by which we on Earth can prove that the Earth is moving in an orbit around the Sun.
Nie istnieje taka możliwość, by przez obserwacje prowadzone z Ziemi można było ustalić, że to właśnie Ziemia porusza się wokół Słońca. Z punktu widzenia matematycznego nie ma niczego złego w tym systemie, ponieważ naszym miejscem obserwacji jest Ziemia.
Mathematically, there is nothing wrong in this system because we are observing from the earth and it is the relative motion that really matters.
To, co naprawdę liczy się, to ruch relatywny, więc jeśli przyjmiemy, że to Słońce porusza się wokół Ziemi, to nie ma nic w tym złego.
So if you assume that the sun moves around the earth, there is nothing wrong because it's a question of relative motion.
Jest to kwestia ruchu relatywnego.
The Vedas give amazing information about the sun.
Wedy są źródłem niezwykłych informacji na temat Słońca. Czy wiecie, skąd Słońce czerpie swoją moc?
Do you know what energy runs the sun? Is it nuclear fusion?
Czy jej źródłem są reakcje chemiczne zachodzące na Słońcu lub energia wulkaniczna?
Is it volcanic energy? The Vedas say it is water.
Wedy mówią, że źródłem tej energii jest woda.
Yes, water.
Tak, woda.
The sun evaporates water from all over the creation and uses it as fuel, just as lightning uses moisture.
Słońce wyparowuje wodę z różnych zakątków na Ziemi i używa jej jako swego paliwa, podobnie jak piorun wykorzystuje wilgoć.
Modern science knows that sunlight contains many types of rays, such as ultraviolet, infrared, gamma rays, X-rays, et cetera.
Współczesna nauka wie, że Słońce zawiera w sobie różnego rodzaju promienie. Znane są promienie ultrafioletowe, podczerwień, promienie gamma czy rentgenowskie.
The Vedas describe that sunlight contains one hundred thousand different types of rays, each possessing specific subtle properties.
Wedy zaś opisują, że światło słoneczne zawiera sto tysięcy różnych promieni i każdy rodzaj promieniowania ma swoje unikatowe właściwości.
Just as in a house, electricity regulates coolness, heat, light, sound, et cetera, so the sun's rays control heat and cold, day and night, summer and winter, darkness and light throughout the universe.
Podobnie jak w domu elektryczność reguluje ciepło, chłód, światło czy dźwięk, tak i Słońce reguluje ciepło i chłód w dzień i w nocy, w zimie i w lecie, rozdzielając ciemność i światło w całym wszechświecie.
The Vedic geocentric model explains how the sun moves around the pole star situated vertically above Earth's North Pole.
Wedyjski model geocentryczny wyjaśnia, jak Słońce porusza się wokół gwiazdy polarnej usytuowanej ponad biegunem północnym.
As the sun goes around the Earth globe, we experience day and night.
Gdy Słońce porusza się wokół Ziemi, my doświadczamy zjawiska dnia i nocy.
The stationary Earth, unlike the pole star, does not revolve on its own axis, though it is slightly tilted toward the pole star.
Nieruchoma Ziemia nie porusza się wokół własnej osi, chociaż jest nieznacznie przechylona w stronę gwiazdy polarnej.
During summer in the northern hemisphere, the North Pole experiences six months of daylight.
Podczas lata panującego na północnej półkuli, na biegunie północnym trwa sześciomiesięczny dzień polarny.
Conversely, during summer in the southern hemisphere, the South Pole experiences six months of daylight.
Podobne zjawisko ma miejsce, gdy panuje lato na południowej półkuli.
These six-month periods correspond to a day and night for the demigods living in the heavenly planetary system.
Te sześciomiesięczne okresy odpowiadają dniom i nocom doświadczanym przez półbogów zamieszkujących wyższe systemy planetarne.
Vedic cosmology accounts for this phenomena by the vertical motion of the sun, technically called Uttarayana and Dakshinayana.
Wedyjska kosmologia tłumaczy to zjawisko pionowymi ruchami Słońca, technicznie zwanymi Uttarayana i Dakshinayana.
The sun moves upward on an incline for half a year and then downward for the next half.
Słońce porusza się w górę przez jedną połowę roku, przez drugą zaś porusza się w dół.
This motion produces two effects on Earth, namely the changing of the seasons and the varying durations of day and night.
Te ruchy Słońca powodują zmianę pór roku na Ziemi i zmianę długości trwania dni i nocy.
Ordinary vision sees the sun to be a mere globe of fire.
Przyglądając się Słońcu, myślimy, że jest to zwykła kula ognia.
However, celestial vision reveals a personality residing over the sun.
Jednak niebiańska wizja odkrywa nam stojącą za nim osobę.
His name is Vivasvan, and he rides on a golden chariot pulled by seven divine horses at a speed of sixteen thousand miles per second.
Nazywa się on Vivasvan i podróżuje z prędkością szesnastu tysięcy mil na sekundę na złotym powozie zaprzęgniętym w siedem boskich koni. Ten powóz ma jedno koło, które porusza się po niebiańskiej górze Manasotara.
The chariot has one wheel which moves on celestial Manasotara mountain. The horizontal shaft is linked to the axial hub of the universe, Mount Meru, and the diagonal shaft is linked to the pole star.
Pozioma oś tego koła przytwierdzona jest zaś do góry Meru. Druga, nieprostopadła oś koła jest połączona z gwiazdą polarną.
With each circular path, the wheel gradually moves laterally inward for six months and then outward for six months.
Z każdym okrążeniem koło powozu stopniowo porusza się w górę. Trwa to przez sześć miesięcy, po czym następuje jego ruch w dół zbocza góry, który trwa kolejne sześć miesięcy.
Similar to the chariot's vertical motion, this lateral action fine-tunes seasonal changes on Earth.
Odpowiada to zmianom pór roku na Ziemi.
When the orbital motion of the sun is viewed from above, its illumination is seen to extend out to half of the greater Earth plane.
Jeśli przyjrzymy się orbitalnym ruchom Słońca z góry, ujrzymy, jak oświetla ono około połowę naszego globu.
During its orbit, the sun passes over the four cities situated in the four cardinal directions.
Podczas swojej wędrówki Słońce jednocześnie pokonuje cztery miasta usytuowane w czterech kierunkach świata.
The city over which the sun is passing experiences noon, and the city in the opposite direction experiences midnight.
Miasto, nad którym właśnie przechodzi Słońce, doświadcza południa, podczas gdy miasto po drugiej stronie globu znajduje się w środku nocy.
The two other cities experience sunrise and sunset.
Dwa inne miasta doświadczają odpowiednio wschodu i zachodu Słońca.
The zodiac is a conceptual celestial plate encompassing the entire sky.
Zodiak jest swego rodzaju niebiańskim talerzem zawierającym w sobie całe niebo.
Like the face of a clock, the zodiac is divided into twelve divisions of thirty degrees each, called signs of the zodiac or rashis.
Podobnie jak zegar, zodiak podzielony jest na dwanaście części, po trzydzieści stopni każda. Nazywają się one znakami, inaczej rashi.
Each named according to the constellation of stars residing within them, these signs serve as a set of reference markers for measuring the movements of the moon, sun, and the planets.
Każdy z nich nazywany jest odpowiednio do konstelacji, które w danym rasie się znajdują. Znaki zodiaku stanowią swego rodzaju punkt odniesienia w ocenie ruchów Słońca, Księżyca i planet.
The zodiac completes one clockwise revolution of three hundred sixty degrees in every twenty-four hour period.
Zodiak wykonuje pełen obrót trzysta sześćdziesiąt stopni w ciągu każdych dwudziestu czterech godzin.
The moon travels through the zodiac, but due to its slower angular velocity, it completes only about three hundred forty-seven degrees in twenty-four hours, falling behind by about thirteen degrees.
Księżyc również porusza się po zodiaku, lecz ponieważ porusza się wolniej, to w ciągu dwudziestu czterech godzin pokonuje trzysta czterdzieści siedem stopni pełnego obrotu. Do pełnego obrotu brakuje mu trzynastu stopni.
The day after the new moon day, we see one moon phase.
Dzień po nowiu widzimy tylko kawałek Księżyca.
The next day, the moon again completes three hundred forty-seven degrees, and we see the moon in its second phase.
Następnego dnia Księżyc pokonuje znowu tylko trzysta czterdzieści siedem stopni i staje się coraz bardziej widoczny.
In this way, the moon appears to travel in the opposite direction through the zodiac.
W ten sposób wydaje się, że Księżyc podróżuje w przeciwnym kierunku w zodiaku i nazywane jest to cofaniem się.
This is also called retrograde motion. Thus, the phases of the moon increase each day for fifteen days until the full moon.
I tak Księżyc przybywa przez piętnaście dni, aż następuje pełnia.
Then the moon's phases decrease gradually by one phase each day until the dark moon night.
Następnie znów zaczyna ubywać aż do nowiu. Śrimad Bhagavatam przedstawia pionowe pozycje orbit planetarnych.
The Srimad Bhagavatam describes the vertical positions of the planetary orbits.
Pierwszym ponad Ziemią jest Słońce, które znajduje się zero przecinek osiem milionów mil od Ziemi.
First above the Earth plane is the Sun at a height of point eight million miles.
Następnie jest Księżyc w odległości jeden przecinek osiem milionów mil od Ziemi, a tuż za nim nakszatry w liczbie dwudziestu ośmiu, znajdujące się w dwukrotnie większej odległości.
Next higher comes the Moon at one point six million miles, followed by the nakshatras, twenty-eight stars, at twice the height, then Venus, Mercury, Mars, Jupiter, Saturn, Saptarishi constellation, and then finally the pole star at a height of thirty point four million miles.
Dalej zaś są Wenus, Merkury, Mars, Jowisz, Saturn i konstelacja Saptarishi. Na końcu zaś jest Gwiazda Polarna na wysokości trzydzieści przecinek cztery milionów mil.
Although the Sun is point eight million miles above the Earth plane, its horizontal distance from the Earth is much greater.
Chociaż Słońce jest na wysokości zero przecinek osiem milionów mil ponad Ziemią, to pozioma odległość Słońca od Ziemi jest w rzeczywistości większa.
Although varying with the seasons, the mean Earth-Sun distance works out to be approximately one hundred million miles.
I chociaż odległość ta zmienia się wraz z porami roku, to w przybliżeniu wynosi ona sto milionów mil.
eighty thousand miles below the Sun is a dark or invisible planet named Rahu.
osiemdziesiąt tysięcy mil poniżej Słońca znajduje się niewidoczna planeta zwana Rahu.
When this planet comes between Earth and Sun on the new moon day, or Amavasya, while the moon is in the same conjunction or straight line, a solar eclipse takes place.
Gdy ta planeta znajduje się pomiędzy Ziemią a Słońcem w czasie nowiu, czyli Amavasi, podczas gdy Księżyc jest w prostej linii od Słońca, wtedy ma miejsce zaćmienie Słońca.
The eclipse is full for those on Earth who are situated in line with the conjunction, while others may see it partially.
Zaćmienie jest pełne dla tych osób, które znajdują się w jednej linii z Rahu i Słońcem, podczas gdy inni mogą być świadkami tylko częściowego zaćmienia. Podobnie gdy Rahu znajduje się między Ziemią i Księżycem w czasie pełni, czyli Purnimy, podczas gdy Słońce jest z nimi w jednej linii, ma miejsce zaćmienie Księżyca.
Similarly, when Rahu comes between the Earth and the moon on the full moon day, or Purnima, while the sun is in the same conjunction, a lunar eclipse takes place. This is seen by anyone on Earth who can see the moon.
Każdy, kto może w ten dzień ujrzeć Księżyc, będzie świadkiem zaćmienia.
The eclipse is either full or partial depending on the movement of Rahu.
To zaćmienie jest albo pełne, albo częściowe, w zależności od tego, jak porusza się Rahu.
Co najmniej pięć tysięcy lat temu Wedy mogły przepowiedzieć zaćmienia bardzo precyzyjnie.
At least five thousand years ago, the Vedas were able to predict eclipses precisely.
Ta sama nauka jest wykorzystywana po dziś dzień z tą samą precyzyjną dokładnością.
This science is still used today with the same extraordinary accuracy.
Nauka jest określona jako usystematyzowana wiedza o rzeczach, które nas otaczają.
Science is defined as uh, systematized knowledge of things around us.
Więc jeśli udowodnimy, że wedyjska kosmologia
So if we prove that Vedic cosmos, cosmology is systematized knowledge, that would uh, prove, in other words, scientific nature of uh, Vedic cosmology.
jest taką usystematyzowaną wiedzą, będzie to dowód na jej naukową naturę.
Modern uh, cosmic science is only a few centuries old, whereas our Vedic cosmology is uh, several thousands of years old.
Współczesna kosmologia ma raptem kilka stuleci, podczas gdy kosmologia wedyjska liczy sobie kilka tysięcy lat.
So the modern sci- science certainly cannot be a base for uh, ancient uh, Vedic cosmology.
Więc współczesna nauka z pewnością nie może być podstawą dla kosmologii wedyjskiej. Wedyjska kosmologia prezentowana z punktu widzenia Wisznuitów
Vaishnava point of view
i oparta na Wedach
and as based on the Vedas will find appreciation by real scientists because it has its own scientific basis.
zostanie doceniona przez prawdziwych naukowców, ponieważ ma swoją własną naukową podstawę. Nauka zawsze się zmieniała.
Over the centuries, one theory after the other has come and replaced former theory.
Poprzez stulecia stare teorie były wypierane przez nowe i wszyscy akceptowali to, co było im mówione.
And what is prevalent, everyone has accepted. But Vedanta doesn't change.
Ale Vedanta się nie zmienia.
Do you say that these modern scientists have found out everything in this universe?
Czy sądzisz, że współcześni naukowcy zbadali wszystko w tym wszechświecie?
They have not uh, explored all the possibilities in the field of cosmology.
Przecież nie zbadali wszystkiego na polu kosmologii.
They have explored to some extent.
Zbadali tę sferę tylko do pewnego stopnia.
They have seen through this Nalika Yantra or the uh, uh, telescopes and microscopes, et cetera, which are having their own limitations.
Prowadzili obserwacje przez te Nalika Yantra, czyli teleskopy i mikroskopy, ale ich maszyny są ograniczone.
And people uh, getting their information through limited devices.
Sprzęt, którego używają do zdobywania wiedzy, jest ograniczony. Więc czy mogą powiedzieć, że wiedzą wszystko?
Can they say they know everything?
Ja się z tym kompletnie nie zgadzam.
I don't agree with this particular point at all.
Kepler stwierdził, że Słońce jest trzynaście milionów mil od Ziemi.
Kepler put sun at a distance of thirteen million miles from uh, Earth.
Jednak współcześni naukowcy umieścili Ziemię dziewięćdziesiąt trzy miliony mil od Słońca.
But the modern scientists place the same Earth at a distance of ninety-three million miles.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym odkryli Plutona, w dwa tysiące szóstym ten sam Pluton zniknął.
In nineteen thirty, Pluto came into existence. two thousand six, it vanished.
Aby zrealizować swoją wizję wedyjskiego planetarium, Śrila Prabhupada chciał stworzyć najpierw diagram przedstawiający strukturę wszechświata.
To realize the vision of the Vedic planetarium, Srila Prabhupada wanted a diagram depicting the structure of the universe. To this end, he engaged devotees and artists in drawing maps according to Srimad Bhagavatam.
Aby to osiągnąć, zaangażował wielbicieli i artystów w tworzenie map na podstawie Śrimad Bhagavatam. Ja też tworzyłem te mapy, rysowaliśmy na takim dużym papierze.
I was doing maps
Byłem też na rozmowie.
I was there for discussions, and uh, I would take some notes and then try to make maps.
Robiliśmy notatki. Potem tworzyliśmy te mapy.
They were present sometimes while I was making the maps.
Czasami malowałem sam.
Other times I would make the maps on my own.
Wydaje mi się, że powstały tylko trzy lub cztery mapy.
And I really, I only think there were about three or four maps of Bhumandala.
Bhumandala. Więc ja zrobiłem taką ogromną mapę.
So I made this one big, big large map,
Założenie było takie, że jedna z map będzie przedstawiać Bhumandalę z góry.
of
W tym samym czasie Śrila Prabhupada wysłał niektórych uczniów, aby odnaleźli kompetentnego wedyjskiego astronoma.
Simultaneously, Srila Prabhupada sent out leading students to find a competent Vedic astronomer. After extensive searching throughout India, finally on April thirtieth, nineteen seventy-seven, a reputed South Indian Pandit was brought to Bombay, India, to meet Srila Prabhupada.
Szukali takiej osoby w całych Indiach, aż w końcu trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku rzekomo południowo-indyjski pandita spotkał się z Prabhupadem w Bombaju.
In the fifth canto, there is a description of the planetary system.
W piątej pieśni jest opis systemu planetarnego. Tak, tak.
So we want a diagram.
Więc my chcemy diagram. Tak, tak. Więc łaskawie nam pomóż.
So kindly help us. This planetary system is hanging.
Ten system planetarny, on wisi. Tak. Urdhva Mulam Adhashakham.
Urdhva Mulam Adhasakha.
Ta sama rzecz jest wyjaśniona w Śrimad Bhagavatam.
Same thing is explained in the Srimad Bhagavatam. But how it is hanging and where are different situation of the planets and plateaus and hills.
Teraz, jak on wisi i gdzie znajdują się różne planety, płaskowyże i góry.
Uh, so, as far as the book is concerned, uh, kindly make a diagram
Więc jeśli chodzi o książkę, łaskawie wykonaj diagram,
so that we shall execute.
tak byśmy my mogli rozwinąć się z naszą pracą. Nie, ponieważ nie jestem w stanie przygotować tych diagramów i innych rzeczy.
And during that summer of seventy-seven, Prabhupada had a lot of meetings with him and Tamal Krishna Maharaj uh, to discuss how to do this planetarium.
Następnego lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku Prabhupada często spotykał się z nim i z Tamala Kryszną Maharadżem, by dyskutować, jak wykonać to wedyjskie planetarium.
And they actually sent people out there trying to get people from South India.
Więc zostali wysłani ludzie, by znaleźć odpowiednie osoby w południowych Indiach.
There was a lot of effort that was made, you know, to try to get a good concept and how to present it.
Włożono w to sporo wysiłku, aby dowiedzieć się, jak należy to właściwie przedstawiać, ale nie mogli znaleźć nikogo, kto byłby w stanie im to wytłumaczyć, a przynajmniej nie tak, żeby Prabhupada był zadowolony.
They couldn't find anyone who was able to do it, at least not to Prabhupada's satisfaction.
Więc jest to jedna z tych rzeczy, którą Prabhupada pozostawił nam.
So it was one of the things that Prabhupada left with us.
Srila Prabhupada's desire for the diagram was not to go unfulfilled.
Śrila Prabhupada pragnął diagramu i to pragnienie się spełniło.
That elusive map was discovered by Srila Prabhupada's disciples at the holy village of Melukote, some fifty kilometers north of Mysore, Karnataka in India.
Tą mapę odkryli jego uczniowie w świętej wiosce Milakote, jakieś pięćdziesiąt kilometrów na północ od Mysore, Karnataka w Indiach.
This diagram accurately depicted the entire cosmology of Srimad Bhagavatam in an ingenious yet simple rendering.
Ten diagram doskonale przedstawiał całą kosmologię Śrimad Bhagavatam w prosty, lecz zarazem dokładny sposób.
The person through whom it was revealed to the world was the nineteenth century scholar saint Tiruvenkata Ramanuja G R Swami.
Osobą, przez którą zostało to objawione światu, był dziewiętnastowieczny uczony święty Tiruventakar Ramanuja Jair Swami.
Born in Sri Perumbudur, Tamil Nadu, Tiruvenkata Swami went on to become an acharya or spiritual leader in the preceptorial line known as the Sri Sampradaya.
Urodzony w Sri Perumbudur, Tamil Nadu, Tiruventakar Swami został aczarią w linii sukcesji uczniów zwanej jako Sri Sampradaya.
He spent several years of his life in Melukote, which nine hundred years earlier had been the residence place of Sripad Ramanujacharya, the most prominent acharya of the Sri Sampradaya.
Spędził kilka lat w Milakote, w którym dziewięćset lat wcześniej mieszkał Sripad Ramanuja Acharya, główny acharya Sri Sampradai.
At Melukote, in the thousand-year-old temple, Tiruvenkata Swami studied and taught the Vedas and also worshipped the deity of Tiruchiluva Narayan.
W Milakote, w tysiącletniej świątyni, Tiruventakar Swami studiował Wedy i nauczał ich, jak również wielbił bóstwo Tiruchiluvanarayan.